Ojej.
Dobra, witamy YouTube'a znowu. Podejście numer 2. Teraz będziemy nagrywać w 6000 bitrate'u. Zobaczymy, czy będzie lepiej. Ostatnie podejście zakończyło się wpadnięciem do lawy. Teraz powtarzamy ten haniebny czyn. Zgodnie z tradycją. Tak, a to są moje dusze na dowód.
Z tradycją.
Nie wiem, dlaczego ten boss nie chce ginąć. Tak. Czy on może dostać w rączkę już? No może, tylko słabo bijemy. On ma bardzo dużo życia, zauważyłem. Tak, czy on mógłby zrobić laser?
Ja nie wiem, kto tu słabo bije.
Znaczy, ja go biję słabo. Czekaj, on...
Tak, ty go słabo.
Poczekajmy na laser może, co? O, jest laser, dobra. Może nie o to mi chodziło. Ale dostał. Nawet ładnie dostał. To chciałbym przeżyć. Dobrze, no to poszło lepiej, przynajmniej do tego momentu.
Szybko idzie.
Czy on jest w lawie, czy co on robi? Tak, w lawie. Czekaj, niech on, ja go tu zrespię. Niech on tu się pojawi po prawej. Dobra, wiejemy na tą stronę. Co on robi? Tam go jeszcze nie widziałem, ty. Naprawdę. Nie wiedziałem, że on się tu pojawia. Naprawdę nie wiedziałem. Pierwszy raz.
Ja też nie wiedziałem.
No dobrze. Oto boss, oto boss, co nas bije prosto w nos. Ale tak też nie widziałem, że on zieje. Ała, dwa razy? Raz. Dobra, laser? Nie. Boss, nie rób lasera. Po rączkach. Manikir, tak. Fachowy manikir demonom. Ja wieję, ja wieję. To będzie bolało, tak? Nie, nie będzie. Gdzie jest laser? On tam nie robi lasera w ogóle, co ciekawe. Szkoda, że nie mam łuku.
Prawie spadłem.
Ja to chciałem wziąć po męsku na klatę, ale mi nie wyszło. Może zrobi drugą rączkę. Manicure. Bardzo ładne uderzenie kowadłem. No i boss ubity, który się właśnie rozwiał w powietrzu i zniknął haniebnie. Dobrze, porównamy rozdzielczość i miejmy nadzieję, że następne filmy będą lepsze. No a Melisande wróciła do swojego żywiołu, czyli ognia. Tak. No to do zobaczenia YouTube'om na kolejnym bossie.